Miodobranie. Najprzyjemniejsza część z pracy każdego pszczelarza. Cześć, mam na imię Piotrek, witajcie w Piwniczce Chomika. Dzisiaj przeprowadzę Was od A do Z przez ten proces. Poprzez pozyskiwanie miodu z ramek od naszych pszczółek, poprzez jego wirowanie, odsklepianie i zapeklowanie w słoiczki. Zapraszam! Do miodobrania będziemy potrzebować kilku podstawowych rzeczy. Wszystkie te rzeczy oczywiście możesz kupić w naszym sklepie internetowym. Możesz je kupić na miejscu u nas w firmie. Serdecznie zapraszamy. Zaprezentuję teraz, co, z czego będziemy korzystać podczas dzisiejszego miodobrania. Przede wszystkim podstawową rzeczą na każdej pasiece powinien być wózeczek pasieczny. Nie ma co wymyślać z taczkami, nie ma co wymyślać z różnego rodzaju sprzętem, który jest nieużyteczny. Chcę zaprezentować specjalny wózek z osią skrętną, na którym możemy przewieźć bardzo dużą ilość naszych ramek z miodem. Może służyć jako wózek serwisowy, który możemy wykorzystywać na pasiece. Będziemy potrzebować pojemniczki. Dużo osób korzysta z korpusów, to znaczy ramki znajdują się w specjalnych korpusach. My używamy specjalnych pojemników dedykowanych pod ramkę wielkopolską. Następnymi rzeczami, które będą nam potrzebne, jest oczywiście miotełka z miękkiego włosia, dzięki któremu będziemy mogli pszczółki, które zostaną na ramkach, strzepać. Następnym produktem, który jest niezbędny, oczywiście dłutko pszczelarskie, którym wykonujemy wszelkiego rodzaju pracę w ulu, podnosimy ramki. Zobaczycie, jak się tym pracuje, pokażemy Wam wszystko. Następnym elementem, który jest zbędny bądź niezbędny, niektórzy pozyskują e, miód z użyciem poddymiacza, niektórzy nie używają. My Wam zaprezentujemy dzisiaj z użyciem, użyciem poddymiacza. Poddymiacz jest to takie urządzenie, które ma specjalne paliwo, e, z drzewa oczywiście suchego. Podpalamy, wydobywa się dym. Po co to jest? Pszczółki, jeżeli poczują dym, że w okolicy, czy w ich okolicy, czy w środku ula i nagle odymimy je, automatycznie w podświadomości zaczynają uciekać do miodu. Miodu i zaczynają ten miód jeść, ponieważ myślą, że jest gdzieś w okolicy pożar i one napełniają swoje kubki, e, brzuszki miodem. Dzięki temu stają się momentalnie spokojne. I wtedy możemy bez problemu łagodnie przeprowadzać pracę e, Wszelkie prace w ulu. Przede wszystkim chciałem powiedzieć, że jestem pszczelarzem, amatorem, hobbystą. Wszystkiego się uczę. Uczę się od pszczelarzy doświadczonych, uczę się z internetu, uczę się z książek. Więc jeżeli coś źle zrobię, proszę nie krytykujcie. Wszystko jest dla ludzi i powoli, powoli dojdzie się do perfekcji. Nasz podkurzacz działa. Troszkę zaczyna nam wiać, co nigdy nie ułatwia, ale zobaczymy. Może będzie ok. Pszczelarz nie powinien narzekać na pogodę. Damy dziewczynom informację, że będziemy pracować. Ciężka ramka, już czuję po rękach. Pięknie. Popatrzcie. Wytłumaczę teraz pokrótce. Zobaczcie, to są nasze pszczółki, są bardzo spokojne, nie atakują. Ta ramka jest pełna miodu, jest zasklepiona. To znaczy pszczoły pokryły ją specjalną powłoką z wosku, zapobiegającą psuciu się temu wosku. My takie ramki pobieramy i później pokażemy Wam, co z nimi robimy. Więc jest to piękna ramka, zasklepiona z jednej, z drugiej strony. Pszczół jest masa, jak widzicie, bardzo spokojne, żadne ataku, żadnego bzyczenia, ale za chwileczkę może się to skończyć, ale zobaczymy. Wziąłem specjalną miotełkę. Mamy nasze pojemniczki, do których będziemy taką ramkę czystą, ponieważ te pszczoły musimy strząsnąć do ula, schować do naszych pojemniczków i zamknąć szczelnie, żeby pszczółki z powrotem nie leciały do ula. Więc uwaga.
Kilka pszczółek się nam ukryło. Dosłownie jedna. Proszę, zobaczcie. Cała ramka, ciężka, piękna ramka z miodem. Idealna do filmu. <laughs> Taką piękną pozyskaną ramkę wkładamy do przeźroczystych, estetycznych pojemniczków. Idealnych na ramkę wielkopolską. Zakrywamy, żeby pszczółki nie wleciały tu, ponieważ chcemy mieć czyste ramki do pozyskiwania miodu, odsklepienia i do miodarki. Słuchajcie, z naszych trzech mamy cztery ule, tak jak wspomniałem na początku. Z jednego niestety nie udało się pobrać żadnego miodu, ponieważ są rodziny silniejsze, słabsze. Z trzech rodzin pobraliśmy dokładnie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden, dwa, trzy, cztery, dwadzieścia jeden ramek z miodem. Co z nimi zrobimy? Pokażemy Wam za chwilkę na następnym ujęciu. Teraz musimy posprzątać na pasiece i zabieramy Was do naszego laboratorium piwniczki Chomika. Zapraszam. Chodźcie, zapraszam Was do naszej pracowni. Witajcie ponownie, z tej strony Piotrek. Jesteście w piwniczce Chomika. Miodobranie od naszych pszczółek skończone. Ramki mamy w naszym laboratorium. Teraz pokażemy Wam cały proces pozyskiwania tego miodu. Podstawowymi przedmiotami, urządzeniami, które będziemy używać w pozyskiwaniu miodu z ramek, jest wanienka do odsklepiania. Dzięki niej odsklepimy z ramek woskową część, które pszczołom, które pszczoły naniosły i będziemy mogli dalej użyć tych ramek w miodarce, ponieważ gdybyśmy tego nie zrobili, podczas kręcenia, wirowania nie, byli, nie bylibyśmy w stanie siłą odśrodkową pozyskać tego miodu. Aby to odsklepić, będziemy potrzebować widelczyk do odsklepiania. Zobaczycie zaraz, jak on działa, jak będziemy używać danych ramek. Po odsklepieniu wkładamy ramkę do miodarki i zaczynamy kręcić miodarką. Siła odśrodkowa powoduje, że z naszych ramek miód wydostaje się na zewnątrz, później ścieka po ściankach i będziemy go przechwytywać do takiego specjalnego pojemnika. Jest to multifunkcyjny pojemnik, który możecie nabyć w naszej firmie.
Może służyć do, jako odstojnik do miodu, jako pojemnik na kapustę kiszoną, można upędzić wino, można upędzić zacier na napoje wysokoalkoholowe, można ukisić ogórki. Miód do pojemnika naszego odstojnika będzie wylatywał z miodarki, ale będą tam różne zanieczyszczenia. Aby pozyskać wysokiej jakości miody, będziemy stosować również sitko, bardzo gęste sitko, przez które ten miód będzie wlatywał i wszystkie nieczystości będą pozostawały na tym sitku, a czysty miód spadnie do tego odstojnika. Nie będziemy przedłużać, wszystko jeszcze opiszemy podczas procesu pozyskiwania tego miodu. Zapraszam na dalszą relację. Wyciągamy nasze piękne ramki z miodzikiem. Układamy na odsklepiarce i tym oto widelczykiem do odsklepiania ściągamy wosk, który pszczoły pokryły. Popatrzcie, jak się wylewa miodzik. Złoty, piękny. Jak widzicie, jedną stronę mamy zrobioną. Pięknie miodek wygląda. Wypływa już. Obracamy na drugą stronę. Taką oto odsklepioną ramkę wkładamy do naszej miodarki. Miodarka jest trzymiejscowa, więc musimy mieć trzy ramki włożyć, żeby zacząć wirować. Powtarzamy proces następną ramką. Wszystkie ramki już włożone. Zaczynamy pierwsze wirowanie w piwniczce chomika, trzeciego czerwiec dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Zaczynamy. Patrzcie, co się dzieje. Miód, siła odśrodkowa działa i na obrzeżach naszej miodarki, słuchajcie, jak pachnie, coś wspaniałego. Kręcimy najpierw w jedną stronę, potem w drugą stronę. Oczywiście do uzyskania odpowiedniego efektu, czyli pustej ramki. Chcemy odwirować jak najwięcej tego miodu.
Wirować musimy z czuciem, nie za szybko, nie za wolno, ponieważ jeśli będziemy za szybko, możemy uszkodzić nasze ramki. Jeżeli za wolno, to również nie odwirujemy całości miodu. Zobaczymy teraz, czy zostało wszystko odwirowane. Ramki już są lekkie. Wszystko zostało odwirowane. Z taką ramkę z powrotem chowamy do naszego pojemniczka na ramki i później po odwirowaniu wszystkich oddamy pszczołom, aby dalej mogły pracować. Czas zrobić pierwsze zlanie naszego miodu. Uwaga! Idzie. Zobaczcie, piękne, piękny kolor, piękne złoto płynne. Dzięki sitkom wszystkie te brudy, jakieś pozostałości pozostaną na siteczku, a do naszego odstojnika spadnie czysty miodzik. Słuchajcie najmilsi, miód odwirowany, ramki z powrotem do naszych pojemniczków. Przyjechaliśmy z powrotem na pasieczysko. Miód sobie tam z miodarki ładnie skapuje, a my musimy pszczołom oddać te ramki. One je odremontują, naprawią i dalej będą mogły pracować, pozyskiwać miód i wkładać do tych ramek. Więc podobna jest sytuacja jak przy miodobraniu. Otwieramy te nasze ule i zaraz zobaczycie, jak będziemy wkładać ramki. W ulu jest trochę pusto, może być ich trochę dużo. Tak jak się spodziewałem. Wiszą, zobaczcie, co się dzieje. O, takie oto wisielce. Delikatnie damy na bok. Widzicie, ile pszczół nie obsiadują plastrów. I teraz po kolei z naszych pojemniczków wyciągamy ramki i wkładamy jedna po drugiej, a pszczółki wiedzą już, co z tym zrobić. Zajmą się naprawą i zadbają, by te ramki w dalszym ciągu nam służyły na następną część sezonu. Jesteśmy dzisiaj w piwniczce Chomika, trzy dni po zbiorach naszego miodu. Miód nasz przechowany był w specjalnym do tego odstojniku. I jak widzicie, jest dwadzieścia jeden litrów, które pobraliśmy, które Wam zademonstrowaliśmy. Sprawdzimy, jak to wygląda.
Bardzo ładnie się sklarował. Do góry wyszło powietrze, jest taka delikatna pianka. Większość jeszcze mikro zabrudzeń, mikro jakichś elementów spadło na pewno na dół, więc możemy śmiało przystępować do słoikowania tego oto naszego wspaniałego miodu. Zapraszam. Miód nasz będziemy zlewać do słoiczków. W naszej ofercie znajdziecie bardzo szeroką ofertę różnego rodzaju słoiczków. Najpopularniejszym i najbardziej tradycyjnym jest słoik dziewięćset mililitrów, którego chcę tak zaprezentować. Pszczelarski, ponieważ ma wytłoczony plaster oraz pszczołę na swojej strukturze. Do niego śmiało wlewamy, a miodzik, a zakręcamy wszelkiego rodzaju kolorowymi, pszczelarskimi wieczkami, które można również u nas nabyć w sklepie. Posiadamy jeszcze w naszej ofercie wspaniałe wzory, które bardzo przypadną naszym klientom do gustu, na przykład miśków. Jest to taki miś z taką fajną, śmieszną zakrętką w kształcie czapeczki na głowie i posiadamy je w rozmiarach trzysta, sto pięćdziesiąt, osiemdziesiąt i trzydzieści mililitrów. Te trzydzieści mililitrów szczególnie fajnie się sprzedają na różnego rodzaju eventy, na przykład na wesele. Państwo młodzi wlewają troszeczkę miodu i taka mała słodkość i upominek dla swoich gości. Posiadamy jeszcze słoiczki w kształcie komórki pszczelej o rozmiarach sto mililitrów, sto osiemdziesiąt mililitrów, dwieście osiemdziesiąt mililitrów i trzysta mililitrów. Jak widzicie, bardzo fajnie to wygląda, a jeszcze ład-, ładniej i fajniej będzie wyglądać z naszym miodkiem. Zaraz to zlejemy i wszystko pokażemy. Oprócz tego posiadamy jeszcze różnego rodzaju słoiczki schematyczne, na przykład gotowe, zakręcane z pszczółkami wzory. Pełną ofertę znajdziecie na naszej stronie internetowej, na którą serdecznie zapraszam. Zaczynamy pierwszy słoik, zlewamy raz-, razem z Wami. I pięknie, patrzcie, jaki ma krystaliczny kolor nasz miodek dzięki odstojnikowi schodzi. Coś wspaniałego. To już tyle, kochani. Dzięki serdeczne za wspólną przygodę podczas naszego miodobrania. Zapraszam serdecznie do śledzenia naszego kanału i subskrybowania. Pozdrawiam.